Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem The Huberto i dzisiaj wam pokażę yy, naprawdę fajnego trolla. No i tyle. <laughs> I tak. Dostałem takiego linka od kolegi. I też mnie bardzo z tym z tego trollował i mi mówił, że to jest jego kanał. Mówię, skopiuję ten link i wkleję. I to jest właśnie ten link. Go to sleep, właśnie nie wiem co to. Jak to otworzyłem, miałem na maksa słuchawki, miałem na maksa słuchawki podgłoszone i myślałem, że będę miał zawał to po prostu. I patrzcie teraz, co wyskoczy. I za, naprawdę y, to zdjęcie wyskoczy wam y, i chyba taki dźwięk będzie. Naprawdę, jak będziecie mieć na maksa włączone słuchawki, to wolę wam y, bardzo ściszyć. Y, ściszyć wam wolę na maksa, bo naprawdę to jest straszny dźwięk i dlatego ja sobie teraz to właśnie ściszyłem. No i to było na tyle. Znaczy nie na tyle. Yy, no i, i jeszcze coś powiem. Mm, I tak właśnie możecie strollować swojego kolegę, yy, że mu mówiąc, że to jest jakiś yy, jego nowy kanał, na przykład, czy na Twitterze, czy na YouTube, nie wiem, lub, lub na innych stronach. Podaję mu ten link i go właśnie strolujecie. No to już po nagrywaniu. Dziękuję wam za to obejrzenie. Myślę, że wam się spodobało. Jak się spodobało, no to łapka w górę. A jak nie, no to łapka w, w, w dół, znaczy. Jak chcecie, no to mnie subskrybujcie i komentujcie. No to cześć.